Życie biwakowe się toczy. Tak szykujemy jedzonko. Jest kucheneczka. Na kartuszu jest herbatka. Jest ciepło, jest słoneczko. Mega fajnie.
Dzisiaj, widzowie, mamy pierwszy dzień oficjalny w Bieszczadach. <clears throat> Także jesteśmy na polu kempingowym Trump. Jakby coś, to Trump to nie jest od prezydenta Donalda Trumpa, tylko od Trumpa włóczęgi. Bo Trump to jest taki włóczęga, prawda?
Tak.
Żebyście nie pomylili sobie z Donaldem Trumpem. No. Dlatego jesteśmy i co dzisiaj mamy w planach?
Nie wiem, będziemy szyć na bieżąco.
Ale na pewno pójdziemy na kolejkę wąskotorową w Majdanie. Prawda?
Tak.
To są magnesy z Bieszczad fajne.
Mhm.
Bierzemy jakiś?
Możemy wziąć. O, jest skrzynka na listy nawet.
Widzowie, chyba wysyłamy wam pocztówki normalnie stąd.
I zobacz, na ile języków przetłumaczone.
Parowóz czynny, gotowy do jazdy. Dlaczego tak?
No tak. Zobacz, to jest miejsce na węgiel. Przyczepka. Ten parowóz też wozi. A pod taką wiatą są różne wagoniki pokazowe, lokomotywy. Ona tam sobie akurat chodzi po torach, bo tutaj może. Bo tutaj tory się zaczynają tam, a kończą tam.
Raz, dwa, trzy.
Jakiś Mercedes z NL też przerobiony chyba.
Moje dłonie się wtulają w ciepło twoich
Słucham?
Przerobiony on jest, czy?
dłoni.
Tak, przerobiony na kampera i to jest auto zabytkowe, bo już ma żółte tablice.
Moje słonie, moje słonie.
Ty, ale ja myślałem, że NL jak żółta tablica, a to PL.
Nie, to jest polskie, tylko że to jest auto zabytkowe, wiesz dlatego.
Moje dłonie się wtulają w ciepło twoich dłoni.
A dzisiaj rozpoczyna się festiwal tam pod wiatą.
Przez kwitnące wiosną sady. W ogóle trochę więcej odsłuchu tutaj do mnie, bo ja słyszę... Gitarę robisz. Już nas smutek i tęsknota, przody słyszę, wolał nie słyszeć. Trochę więcej tutaj na tym, wiesz co, na tym zrób wedge'u. Tylko tego tam możesz sobie pominąć.
Na polu kempingowym Trump jest to takie mini muzeum, ale muzeum ciśniańskie.
I wiesz co, troszkę gitarę możesz wziąć. I już mamy ten wokal jest mix, bo ci słyszę.
Przez ostatnie lata tych eksponatów trochę się nagromadziło. Są stare fotografie. Mniej więcej jak to wyglądało. Stara korespondencja.
Takie da się jeszcze gdzieś kupić? Bo ja bym chciał takie.
Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie łąki chustę szarpałbym za róg, by błękitne motyle.
Bardzo ciężko znaleźć takie auto, wiesz? Ono jest na chodzie zarejestrowane. I zobacz motor jaki.
Ja bym chciał takie.
Tam widzieliście GAZ 67 jakiegoś tam majora, a tu jest GAZ 63 z napędem na 4 koła. Nie wiem, czy ten jest jeszcze na chodzie, a też jest mega fajny. To jest mini muzeum ciśniańskie, różne eksponaty kojarzone z Bieszczadami. Tutaj jest maska od starego auta Ziła produkcji radzieckiej.
I co ciekawe, nie ma tutaj biletów. Jest takie mini, jak nawet jakieś łuski znalezione. Eksponaty podarowane, gdzieś kupione. Nie ma tutaj biletów. <clears throat> Natomiast można zostawić darowiznę na rzecz Muzeum Stare Menażki.
Jakby coś, widzowie, to tutaj nie jeździ pociąg, nie?
Tak, tutaj to są tory też do kolejki wąskotorowej w Majdanie, ale w drugą stronę, nie na Balnicę, tam gdzie my jechaliśmy, ale na Przysłup. I akurat teraz w weekend nie jeździ.
No i tam są jakieś duże ptaki.
Mhm.
O, a to nie są zwykłe paczki chyba. Jakieś większe takie.
A wróbelek sobie siedzi, obserwuje przejeżdżające samochody, przechodzących ludzi i myśli sobie, dokąd oni tak pędzą? Ludzie, zwolnijcie, w Bieszczadach jesteście. Przyjechaliście tu wypoczywać. Wbijcie na luz, siądźcie sobie tak jak ja. Prawda, wróbelku? No, rozumiemy się.